Ksiądz Jan Twardowski. Trochę plotek o świętych. Święci to także ludzie, a nie żadne gąsienice, dziwaczki. Nie rosną krzywo jak ogórki. Nie rodzą się ani za późno, ani za wcześnie. Święci, bo nie udają świętych. Na przystankach, marznąc, przystępują z nogi na nogę. Śpią czasem na jedno oko. Wierzą w miłość większą od przykazań. W to, że są cierpienia, ale nie ma nieszczęść. Wolą klękać przed Bogiem, niż płaszczyć się przed człowiekiem. Nie przypuszczają, żeby z jednej strony było wszystko, a z drugiej guzik z pętelką. Stale śpieszą się kochać. Są tak bardzo obecni, że ich nie widać. Nie lękają się nowych czasów, które przewracają wszystko do góry nogami. Nie noszą zegarków po to, żeby wiedzieć, ile się spóźnić. Mają sympatyczne wady i niesympatyczne zalety. Boją się grzechu, jak fotela z fałszywą sprężyną. Uważają, że tylko pies jest dobry, kiedy jest zły. Nie mają i dlatego rozdają. Tak słabi, że przenoszą góry. Potrafią żyć i nie dziwić się odchodzącym. Potrafią umierać i nie odchodzić. Można o nich o wiele mądrzej pisać, ale po co?